Zobaczcie, co znalazłem. Fotele Lancia Delta HF Turbo Integrale Evo 2. Totalny rarytas. Fotele praktycznie nieosiągalne, ale zobaczcie, w jakim są stanie. Leżały gdzieś w stodole i chyba czekały na mnie. I pozostaje mi tak. Albo je na nowo obszyć, albo spróbować wyprać.
Ta druga opcja niewiele kosztuje, więc zawsze warto spróbować.
Pamiętacie ten odkurzacz? Był już u mnie w programie, brał udział w testach odkurzaczy. Według mnie wygrał inny odkurzacz, ale ten wygrał według Was, dlatego że jest w stanie wciągać wodę. Dlatego sprawdzę, czy przy pomocy tego odkurzacza będę w stanie wyprać ten fotel.
Po wspomnianym teście odkurzaczy pojawiła się masa wpisów, że to ten niebieski odkurzacz powinien zwyciężyć. Grzesiek, jak widać, czyta, co do niego piszecie.
Przenośne gniazdo zapalniczki, dlatego że ten odkurzacz zasilany jest 12 voltami, bo przecież to odkurzacz samochodowy. Dobra, gotowe. Chodzi, ale najpierw szczota, woda i tradycyjną metodą muszę spróbować usunąć ten brud.
Do prania dosypcie trochę proszku. Grzesiek używa specjalnego do tapicerek. Kosztuje 80 zł za kilo. Jeśli szkoda wam pieniędzy, użyjcie zwykłego proszku, też będzie dobry.
Trochę rozumiem, dlaczego ten odkurzacz wzbudził takie ogromne wasze zainteresowanie. Dlatego, że najtańszy odkurzacz piorący, który znalazłem, kosztował 300 zł. A piorący to znaczy właśnie, że wyciąga wodę. No a ten wyciąga wodę, no i można go kupić od 30 kilku. Jest nadzieja, że te fotele da się uratować. A co oryginalna tapicerka, to nawet jak nie będzie idealna jak nowa, to zawsze oryginalna, nie? Zanim zacznę, wymienię ssawkę. Ona nie jest w komplecie, dokupiłem ją celowo i celowo przeźroczystą, po to, żeby widzieć, w jakim stopniu i czy ten odkurzacz jest w stanie ściągnąć wodę z brudem.
No to jedziemy. Sprzęt ma niewielką moc, ale jak widać zasysa całkiem, całkiem.
Zobaczcie, co się dzieje. Nie do wiary. Szczerze, mam w firmie piorący odkurzacz, za który zapłaciłem kilka tysięcy złotych, a ten no niewiele się różni.
Wyciąganie wody wymaga większej siły ssania niż zbieranie paprochów. Po emisji tego odcinka pewnie ceny tych odkurzaczy podskoczą, ale nie martwcie się. Spadną, gdy Chińczycy doślą kolejny kontener.